Witam, witam, witam. Wszystkich witam. Witam z pracy. Spróbuję to jakoś tak ustawić, żeby mnie było widać. I dzisiaj rozmawiamy o śledzionie. Czym jest śledziona? Bardzo ważne pytanie. A to zależy, czy w medycynie chińskiej, czy w medycynie akademickiej. W medycynie chińskiej to jest śledziona trzustka. I za co ona odpowiada? Więc to jest taki narząd lub kompleks narządów, śledziona i trzustka, która pierwsze uczestniczy w trawieniu, odpowiada za utrzymanie wszystkiego na swoim miejscu, czyli obrzęki limfatyczne opadające nóg to śledziona, worki pod oczami i obrzęki to śledziona, bo nie na swoim miejscu, żylaki to śledziona, bo opada, hemoroidy to też śledziona, wypadanie narządów rodnych to śledziona, opadanie brzuszka to śledziona. Więc śledziona odpowiada za bardzo dużo rzeczy i emocja, która jest przypisana śledzionie, to martwienie i zamartwianie się. Śledziona należy do elementu ziemi i razem z żołądkiem tworzy ten element ziemi i odpowiada za produkcję energii pourodzeniowej, spożywienia. Czyli dobra, mocna śledziona i dobry, mocny żołądek, o którym już była mowa, to przede wszystkim podstawa, żeby tworzyć dobrą energię spożywienia i żeby to pożywienie tworzyło zasoby nie tylko energetyczne, tylko przede wszystkim, żeby to pożywienie, dziękuję, witam. Czy jest to chociaż jeden mężczyzna? Bo dzisiaj na dwieście dziewięćdziesiąt osób chyba na Facebooku mieliśmy tylko dwóch. Więc pytanie, czy nadal tylko kobiety dbają o siebie i czy mężczyźni też dbają? I jeżeli czyjś mąż się zgadza na kroki zdrowia, to napiszcie mi to, ja osobiście każdemu takiemu mężczyźnie wyślę serduszko. No, dlatego, że podziwiam. I teraz uwaga, czyli śledziona. Śledziona lubi ciepło domowego ogniska, śledziona ogólnie lubi ciepło. Śledziona jest taka zastojnowa, trzeba ją poruszyć. Śledziona uwielbia spacery. Czego nie lubi śledziona? Nie lubi surowizny, nie lubi owoców, nie lubi niczego, co produkuje wilgoć i nie lubi jesieni. Co to oznacza, że nie lubi jesieni? To oznacza, że wtedy jak jesień nie jest taka słoneczna, piękna i sucha, tylko jest wilgotna, mokra i deszczowa, i zima też na przykład, jak zrobi się taka mokra i wilgotna, to śledzione tego nie lubią, dlatego że śledziona lubi być sucha, osuszona, a niezrównoważone śledzione mają sporo wilgoci tak gdyby w ciele. I jeżeli zobaczycie taką figurę, gdzie macie celulitis, takie ciężkie nogi, ciężkie biodra, obrzęknięte kostki, to bardzo często to jest niezrównoważony element ziemi i śledziona, która sobie, tak gdyby w pojęciach medycyny chińskiej, nie do końca sobie radzi z życiem. Śledziona w medycynie akademickiej to był narząd immunologiczny, To było cmentarz krwinek czerwonych, natomiast w medycynie chińskiej tak gdyby to nie tylko narząd, tylko też funkcja i od śledziony zależy bardzo dużo. Kolor cery śledziony miał taki żółtawy, bo ziemia ma taki kolor i bardzo często to widać u cukrzyków, zwłaszcza pierwszego typu, dlatego że śledziony u nich nie do końca dobrze pracują. No, o śledzionie można mówić godzinami, ale w sobotę wieczorem nie będę Was nudzić. Ja wszystkich zapraszam na masterclass jutro o dziewiętnastej, jest bezpłatny, poświęcony ścieżkom zdrowia i uwaga, to jest bardzo ważne, że jest to w zamkniętej przestrzeni, trzeba się zarejestrować. A dla tych, kto ma problem z układem trawieniem, pamiętajcie, meridianologia temu służy. I teraz my będziemy rozmawiać dokładnie o elemencie ziemi i będą protokoły i punkty, który, kiedy i jak masować, żeby nam się żyło bardziej komfortowo, żeby lepiej trawić życie i jedzenie. Zamartwienie należy też do śledziony. Czyli jak czasami się martwimy, to jest w porządku, ale jak zaczynamy już za bardzo się zamartwiać, jeżeli już martwimy się niepotrzebnie, nie wiadomo czym, taka babcia stara, która nic nie może dać, która już nawet obiadu nie ugotuje, bo jej to zajmie dwa dni, ale martwi się, że kogoś nie nakarmiła. Ona nie dlatego biedoli, że jest nudna i stara, tylko dlatego, że ma już wyołowioną śledzionę. Wszystko, co mogła, dała. To jest tak jak ziemia, która już nie jest rodna i musi być odżywiona. A stare babcie trzeba odżywiać miłością, a my nigdy na to nie mamy czasu. Także dzisiaj po live'ie też o tym pomyślcie, że nasze stare babcie to jest to, co będzie kiedyś naszą przyszłością i dlatego my jesteśmy tak nietolerancyjni. Więc możemy dzisiaj wieczór sobotni pomyśleć o tolerancji dla tych babci i możemy też pomyśleć o naszych śledzionach i stworzyć takie domowe ogniska, nawet przy świeczkach. Ja tu mam takie świeczniki, one są cieplutkie i fajne. I możemy stworzyć takie domowe ogniska przy takich świecznikach właśnie po to, żeby ten ogień osuszył wilgoć śledziony i żeby nam było bardziej komfortowo i mentalnie, i fizycznie. Jutro widzimy się o dziewiętnastej w zamkniętej przestrzeni, a teraz już wiecie, czym jest śledzione. Śledzione jest tak naprawdę naszym wszystkim i bardzo się cieszę. Ja bardzo dziękuję za pochwały. Ja też uwielbiam, ja naprawdę lubię to z Wami być, bo ja też przemyślam różne rzeczy, ja to sobie układam, ja uwielbiam tworzyć, bo ja zakładam, że dopóki mózg jest prężny i kreuje rzeczywistość, to starość nam nie grozi i niestety demencja, czyli stety, demencja starcza nas też nie dotknie, a niby mam tylko pięćdziesiąt osiem lat, i popatrzcie, to jest aż pięćdziesiąt osiem, więc ja bym chciała zawsze czuć się na dwadzieścia i na razie odpukać tak się czuję, ale wiecie jak to jest. Więc ja cały czas coś stworzę, a Wy pomagacie mi realizować ścieżki zdrowia, bo naprawdę uczestniczycie w tym. I zawtra ja będę na masterclassie opowiadać i odpowiadać na wszystkie pytania, także jeżeli macie pytania i problemy do rozwiązania, to ja serdecznie zapraszam.
Będzie to piękne, będę miała prezentację, ja teraz już myślę od tygodnia, jak to poprowadzić, więc postaram się, żeby każdy na tych dwóch godzinach, które tak gdyby straci, no może nie straci, tylko każdy wyciągnie coś dla siebie. A ja przygotowałam jutro czas od dziewiętnastej do dwudziestej pierwszej, żeby z Wami się spotkać na tym bezpłatnym masterclassie, także rejestrujcie się i zawsze mamy linki w komentarzach, także bardzo proszę. I wszystkiego dobrego, dbajmy o śledziony. Dbajmy, dbajmy. Bardzo dobrze, tu ktoś się czuje bardzo młodo i im więcej nas będzie zdrowych, tym więcej będziemy pokazywać sobą, że starość to jest tylko względne pojęcie. Podawanie roku urodzenia, ktoś dzisiaj był u mnie siedemdziesiąty drugi, to jest ktoś młody, ja jestem sześćdziesiąty piąty, druga połowa zeszłego stulecia, początek drugiej połowy, ale wiecie, że jestem szczęśliwa z tą moją datą urodzenia, bo czuję się naprawdę świetnie i jeżeli dbam o taki harmonogram dnia i nie chodzę spać o drugiej w nocy, co jest bardzo niezdrowe, to mam bardzo dużo energii. Dzisiaj uczę trzeci dzień, popatrzcie, jest godzina po dziewiętnastej, a ja jeszcze mam kupę pomysłów i bardzo dużo planów. Ja to życzę każdemu. Natomiast uważajcie, ile pijecie, co pijecie, ja mówię teraz o wodzie, jak dbamy o zdrowie i zadbajcie o swoją śledzionę, bo ta śledziona naprawdę pracuje dla nas jak taki pracuś, taki robotnik. Jeżeli my możemy porównać medycynę chińską i nasze ciało z krajem, no to mamy generała, to jest wątroba, mamy ministrów, to jest pęcherzyk żółciowy, ale mamy pracowników, takich roboli, którzy pracują, żeby to całe cesarstwo miało co jeść. I to jest nasza śledziona. Więc jeżeli śledziona to jest taka mrówka, to zadbajmy o te mrówki, bo tak naprawdę z głodu by umarł i cesarz, i cesarzowa, i ich dzieci, i minister, i generał. Więc dla mnie śledziona to jest najważniejsze w dbaniu o nasze ciało. I jeżeli my świadomie nie zadbamy o śledzione, ciepło, spacery, brak zmartwień, brak stresu, brak owoców, brak nabiału, czyli bardziej braki niż obecność, to zdrowie niestety nie będzie nam towarzyszyć. A ten, kto ma, tak jak mówię, żylaki, reumatyzm, jeżeli mamy zmiany stawowe, jeżeli mamy, jeżeli mamy opadania, wypadania, łatwe siniaki, wybroczyny, wylewy, to to jest śledziona. I śledziona zawsze krzyczy, pomóż mi, proszę, pomóż mi, a my mówimy cicho bądź i żyjemy jak żyjemy. Zadbajmy o śledziony, bo już wiecie, czym jest śledziona. Śledziona jest prawie naszym wszystkim. Wiktoria Zwinczewska, lekarka i akupunkturzystka. Podzielcie się tym, zaproście ludzi, którzy chcą zdrowo ścieżką zdrowia iść ze mną w kierunku Długiego i komfortowego życia. I jutro odpowiadam na wszystkie pytania, a kto chce dołączyć się do meridianologii, ja serdecznie zapraszam. Serdecznie zapraszam, bo teraz będzie ciekawie, bo będzie o śledzionie i o żołądku dwa spotkania i o tym, jak sobie pomóc za pomocą meridianów i punktów akupunkturowych. Wszystkiego dobrego, dbamy o śledziony, nie martwią się, jedzą ciepłe posiłki, te zupy na śniadaniu był taki live, nie pijąc zimnego, nie pijąc, nie jedząc surowego, otulają się czymś osuszającym i przede wszystkim emocje, stres, zmartwienie, ciepełko. Żadnych kąpieli w zimnie, żadnego morsowania, tego śledzione nie lubię. Śledzione lubi komfort. A jak go stworzyć, ja będę za każdym razem opowiadać. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia jutro. dziewiętnasta zamknięta przestrzeń, a jeżeli mi się uda, to będzie jeszcze krótki live też o przewodzie pokarmowym. Do zobaczenia.